Dzień dobry, baby i chłopy! Przed nami malutka kałuża. Witam was bardzo serdecznie w grze o nazwie Baba is You. Dokładnie tak jak mamy to napisane. And open! Okej. Mamy klucz i mamy flagę. Słuchajcie, mamy kogi. Kogi to zębatki. Akurat to już wiem po ostatnim odcinku. Napisaliście mnóstwo komentarzy, słuchajcie, i zostawiliście mi aż prawie pięć tysięcy flag pod poprzednim odcinkiem. Dziękuję wam bardzo za to. I jeśli chcecie zostawić flagę pod tym odcinkiem, również zostawcie łapkę w górę. Słuchajcie, pamiętajcie, że flaga to zwycięstwo. Chociaż tutaj flaga zwycięstwem nie do końca jest. No dobra. Water is stop and shut. Jak to? Ale water is stop and shut. Aha, a baba jest kluczem. Oj, czekajcie, no tak, skoro baba jest kluczem, to oznacza tylko jedno, że w tym momencie, jeśli wchodzę w wodę, to otwieram. Okej. Okej, okej, okej. Jak to możemy zrobić? Zróbmy sobie tak, że klucz będzie otwieralny, ale nie mogę przesunąć klucza. Czy mogę w jakikolwiek sposób... Nie, nie mogę w żaden sposób użyć tekstu, żeby zniszczyć wodę, ponieważ woda jest stopem, a nie jest wodą. Dobra, czy mogę się zamienić w cokolwiek? Mogę zamienić się w klucz. Mogę przesunąć sobie flagę, mogę zamienić się też we flagę. I to jest chyba jedyne rozwiązanie jest sensowne, słuchajcie, bo mogę w tym momencie przestawić sobie flagę i mogę przestawić sobie wszystko inne. Okej, zobaczcie, flagą w tym momencie zniszczyłem sobie... Um, flagą w tym momencie zniszczyłem sobie przypadkiem wodę, ale wiecie, co mógłbym zrobić? Mógłbym zrobić tak, że będą dwie flagi. Czyli zrobimy to tak. Skoro mam tekst is do wykorzystania, to mogę zrobić tak, że klucz stanie mi się flagą, czyli przesuńmy po prostu flagę na drugą stronę. Proszę bardzo, dzięki temu mamy dwie flagi. I teraz mogę zrobić tak, że ja jestem flagą, mogę przesunąć sobie flagę tu i przesunąć sobie z powrotem, żebym był babą. Okej. Skoro jestem babą... Czekajcie, co ja chcę zrobić w ogóle? Chcę przesunąć tak, żeby win dało się wysunąć w to, w inne miejsce. W złe miejsce wsunąłem w takim razie flagę. Flaga powinna wjechać od dołu, więc cały szereg tekstu przesunę sobie w to miejsce. I teraz skoro klucz jest flagą, flagę mogę przestawić sobie w górę. Oj, nie wiem, czy to będzie taki dobry pomysł. Chyba to zrobiłem za wysoko. Okej, przestawię sobie to jeden niżej i teraz tak, ja jestem flagą. Świetnie, wejdę sobie tu, idealnie i teraz mogę sobie wysunąć win na zewnątrz i mogę zrobić sobie tak, że flaga będzie zwycięstwem, albo baba będzie zwycięstwem, bo to nie ma znaczenia, które będzie zwycięstwem, grunt, żebym mógł wejść w to. I super, udało się pierwszy level wykonać, powiem szczerze, z dość sporymi problemami, nie spodziewałem się, że będzie aż tak ciężko. Mamy trzeci, tajemniczy z etapów. Ktoś z was rzucił pomysł, żebym odpalał je i żebyście wy podrzucali im pomysły, jak je przechodzić, ale wiecie co? Ja chcę je sobie zostawić później, bo może kiedyś jeszcze do nich siądę i będę chciał je przejść samemu. Złap złodzieja. Level dziewiąty. No dobra, co my mamy? Baba is you. Robot się porusza.
Mamy klocek, który jest winem. Rura to stop. O nie, robot mi rozjechał przypadkiem babę. <laughs> O nie, czekajcie, baba is you. Robot nie może mi tak tego zrobić. Muszę to zrobić inaczej. Muszę zablokować w takim razie robota, żeby on się nie poruszał. O kurde. Plus napisaliście mi, że było coś takiego jak spacja to czekaj, więc mogę przesunąć sobie za pomocą spacji jakiś bloczek w inne miejsce. Świetnie. Dobra, zrobię to inaczej. O, udało mi się! <laughs> Odsunąłem sobie Baba is you odrobinę i teraz robot się porusza w dalszym ciągu. Jak ja mogę sobie coś tutaj przesunąć, wysunąć? Zrobimy na razie win przesunąć w to miejsce. To mi niewiele daje i mamy tutaj czaszkę, która też jest defeat. Hmm, w jaki sposób powinienem móc to przesunąć? Mam pomysł. Spróbuję zrobić tak, słuchajcie, przytrzymam sobie spację, robota przesunę z powrotem tam i zrobię sobie tak, żeby to robot był mną. Ha. Jak to mogę zrobić? A co się stanie, jak zrobię Baba is move i Baba is you? O Boże, robię podwójne skoki, zobaczcie! Ej, to jest ciekawe. <laughs> Dobra, ale to nie jest to, co chciałem zrobić do końca, bo ja chciałem zrobić to inaczej. Chciałem zrobić tak, żeby to robot był mną. I teraz za pomocą robota mogę wysunąć sobie win w to miejsce. Jednak pojawia się problem natury takiej, że nie mogę z powrotem stąd wyjść. Mogę tylko zginąć, a muszę zamienić się w Baba is you i zrobić robota, że będzie zwycięstwem. Okej, wiecie co? Spróbuję zamienić się. Mm, Okej, zróbmy to jeszcze tak, żeby robot mi utknął po drugiej stronie. Zamienię się tak, żeby jedno i drugie się zmieniło w, ze sobą na zmianę. Zróbmy w takim razie tak. Robota położę tutaj i teraz ja jestem robotem, a Baba is move. Tylko że po <laughs> przesunięciu się w dowolną stronę ja automatycznie utykam. Największym problemem tego etapu jest to, że żeby uratować Baba is you, jedynym moim rozwiązaniem jest pójście w ten sposób. Bo w każdy inny sposób, jak tylko spróbuję przejść, to automatycznie robot mi zabiera you i psuje mi grę. Więc muszę uważać, zobaczcie, że jeśli pójdę teraz w inną stronę, dowolną, albo spróbuję dobiec tam od spodu, to po prostu robot dobiega pierwszy i od razu mi przesuwa you. Nieważne, gdzie ja pójdę. Zaraz. Czy ja dobrze widziałem? O kurde! Ja mogę dalej poruszać się robotem, mimo tego, że już nie jestem sobą. Ej, to może robić mi całkiem, całkiem niezłe rzeczy. Okej, znalazłem jeden pomysł. Mogę spróbować zrobić tak, żeby robot mi wysunął wszystkie te trzy klocki na drugą stronę. Co mi to daje? W tym momencie niewiele. <laughs> Oczywiście, że tak. Słuchajcie, dlaczego ja tego nie ogarnąłem? Przesuńmy sobie robota na drugą stronę. Przecież robot może stać się baba. Ja pierniczę, tyle czasu mi to zajęło. I teraz mogę sobie wysunąć win. Teraz mogę zlikwidować tamtą babę. Mogę wziąć sobie Win w dół i zrobić sobie baba is win, baba is you. Słuchajcie, <laughs> zajęło mi to jakieś piętnaście minut. A, bałem się tego, że docieram w tym momencie do takiego miejsca, gdzie etapy są już nie jeszcze bardzo skomplikowane, ale na tyle skomplikowane, że wymagają trochę więcej pomyślenia. Połączenie bezprzewodowe. Rura to stop, baba to ty, flaga to flaga. Bog is defeat, bog, czyli chyba bagno, chodzi o te zielone. Robot is push, cog is stop. Mamy flagę, mamy move, mamy end. Dużo rzeczy tu się dzieje, powiem szczerze. A z prawej strony mamy flagę, skałę i zwycięstwo. Ale nie widzę skały. Nigdzie. Robot is push, to znaczy, że mogę przesunąć sobie robota w dowolne miejsce. Pomysł mam wstępnie taki. Zróbmy sobie tak, że cog mogę przesunąć sobie w dowolne miejsce. Chcę przesunąć sobie cog tutaj, jeśli dobrze kojarzę. Następnie zrobić sobie cog is stop. Push wrócimy do robota. Chcę zrobić tak, żebym mógł zębatką przesunąć sobie robota, który jest skierowany w górę. Tylko czy to ma sens jakikolwiek? <laughs> Co? Co ja chcę zrobić? Czekajcie, na razie potestujmy. Eksperymenty w pierwszej kolejności. Mamy tak. Cog is stop and move. Czyli teraz. O nie, zębatka porusza się w złą stronę. <laughs> Muszę przepchnąć w lewo, następnie w prawo. Teraz zabrać stop w to miejsce i znowu zrobić push do robota. Przesunąć robota, żeby był w górę. Przyczepić end, przyczepić move. Czyli teraz cog przesunie mi robota. O nie, robot się skręcił w drugą stronę. Ja myślałem, że on zostanie skierowany w górę. Czyli niewiele mogę zrobić. Co mogę zrobić z robotem? Co mogę zrobić z zębatką? Mogę wyłączyć sobie move. Czyli już zębatka w tym momencie stoi w miejscu, ale to mi niewiele dało. Najlepiej było przesunąć za pomocą zębatki. Zobaczcie, mogę zrobić tak, żeby zrobić, żeby przesunąć is, flag is rock, ale to, to mi nie zadziała flag is rock na pewno. Muszę w jakiś sposób przedostać babę na drugą stronę albo za pomocą robota i za pomocą... Ale głupieje już teraz, czekajcie. Czy mogę zniszczyć sobie ten? Nie mogę zniszczyć sobie w tym momencie bagna, ale mogę zrobić coś takiego, że przesunę sobie za pomocą robota i za pomocą zębatki jakiekolwiek elementy w prawą stronę, tak żeby utknęły przy flaga i, i skała. Tylko największy problem jest taki, że ja nie rozumiem, nie ma skały nigdzie. Mogę zrobić flag is rock ewentualnie, ale flag is flag już w tym momencie jest zadeklarowane, więc to na pewno nie zadziała. Chyba że będzie flag and rock is win. I wtedy to będzie miało dużo, dużo sensu, bo wtedy i flaga, i skała będą zwycięstwem. Wszystko się zgadza, słuchajcie. Czyli tak, w pierwszej kolejności co ja chcę zrobić? Chcę ustawić sobie end w dobrej linii. Tutaj chcę wziąć sobie zębatkę, tak żebym mógł ją przesunąć, a może być to i robot. Może być robot. Słuchajcie, robota przestawmy sobie tu. I chcemy zrobić tak, żeby robot był move. I w tym momencie robot przesunie mi End w dobre miejsce. Świetnie. Teraz robot już jest tylko push. I teraz ja chcę zrobić tak, żeby is może być stąd zabrane na przykład. Zaraz sobie poukładam je inaczej. Znalazło się w tym miejscu. I teraz wziąć sobie zębatkę, która już nie jest stopem, ale też nie jest niczym. Czekajcie, musi być push. Cog is push, żeby mógł przesunąć w ogóle to w jakikolwiek sposób. Czyli teraz robimy tak. Zębatka przepchnie mi is, tylko wtedy, kiedy będzie move. Ok. Jeszcze kawałeczek. Jeden do przodu i mamy flagę. Wow, to było, powiem szczerze, całkiem, całkiem ciekawe zastosowanie tego, tego jakby elementu move. Strasznie, strasznie fajne. I mamy czwarty etap, który jest bonusowy. Ja naprawdę nie chcę ich odpalać, słuchajcie. Pierwszy etap bonusowy zeżarł mi za dużo czasu i dalej mi to się nie udało jakby nic zrobić. Baba is you. Keke. Push. Zwycięstwo po drugiej stronie, a ściana jest stopem. Co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić? Mogę zrobić niewiele. W zasadzie bardzo, bardzo niewiele mogę zrobić. Zobaczcie, nawet nie mogę przepchnąć Keke. Mógłbym w tym momencie ustawić sobie Keke is push i to będzie mój jedyny sposób na poruszanie czymkolwiek na etapie. Czyli tak. Możemy przesunąć sobie Keke w jakiekolwiek dowolne miejsce, co mi też niewiele daje. Ja bym chciał w tym momencie zrobić tak, żeby ściana nie była stopem. A jak mógłbym to zrobić? Inna z rzeczy, która mi przychodzi do głowy, to to, żeby zamienić się w Kekę. Ale też mi to wiele nie daje. I wtedy mogę zrobić baba is push, co jest też w zasadzie bez sensu trochę. <laughs> Bo to nie ma znaczenia, czy ja jestem Keke, czy jestem baba. To nie ma znaczenia. Ale skoro baba jest push w tym momencie, a jak wyłączę sobie push, to mogę wsunąć sobie wall is stop w babę. I mogę w tym momencie rozsunąć jedno od drugiego. Ale jajca! Ej, to jest naprawdę, naprawdę fajny level. Zobaczcie. I teraz ściana nie jest stopem. Mogę wsunąć sobie win w to miejsce i zrobić sobie tak, że Keke będzie na przykład y, winem. To jest spoko sprawa, zobaczcie, kurde. Wspaniałe, naprawdę. Mega, mega się jaram. Słuchajcie, kończymy powoli jezioro, tak? Bo to było chyba jezioro? Nie, to nie było jezioro, to była jakaś wyspa. Parująca rzeka. Baba to ty. Flaga, trzy czaszki. Is win. Woda to topienie się. Ściana to stop. Zębatka to push i melt. O Boże, czyli ona mnie chce roztopić. I czaszka to defeat. Woda jest gorąca. A jeśli wyłączę water is sink, to nadal woda jest gorąca? Nie, woda już teraz nie jest gorąca. A jeśli jest gorąca, to znaczy, że ewentualnie mogę A, okej, melt oznacza, że nie. Melt oznacza nie, że się roztapia, tylko że się topi w czymś. Roztapia się w czymś. Dobra, mój pomysł jest ogólnie bardzo prosty. Słuchajcie, rozbierzmy water is sink na sink is water? <laughs> Wiesz, to bez sensu. I chciałem to przesunąć w lewo, ale nie mogę przesunąć w lewo, bo mam od razu e, skull is defeat, co jest problemem. Mogę przechodzić przez wodę, bo wyłączyłem to, że się topię w niej. Mogę sobie zabrać te klocki na prawo. To jest jedna z niewielu rzeczy, które mogę w ogóle wykonać tutaj. Czy ja mogę cokolwiek jeszcze innego tutaj poprzesuwać? Cokolwiek pokombinować? Mógłbym zrobić na przykład cog is sink albo inną dziwną rzecz z zębatką. Problem z zębatką jest taki, że nie mogę jej przesunąć przez wodę. Przesunięcie przez wodę zębatki równa się automatyczne stopienie zębatki. Co ja mogę tu poukładać? Mogę włożyć tak. Cog is water, water is skull, water is defeat. W ostateczności water is water, jakby było mi mało wody. <laughs> Dobra, wiecie co? Spróbujmy. To trzeba po prostu potestować. Water is water. To mi nic nie daje zasadniczo. Woda ani mnie nie topi teraz, ani nic nie jestem w stanie, nie jestem w stanie jej przesunąć, ani nic. Mogę spróbować zrobić ewentualnie tak, że woda staje się czaszką. Wtedy mogę przesunąć sobie na drugą stronę, em, na drugą stronę zębatkę. Ha, te klocki się nie niszczą w czaszce. To jest dobrze wiedzieć. Ale teraz, skoro woda stała się czaszką, to czaszka musiałaby się stać czymś innym. Problem z tym jest taki, że nie jestem w stanie tego już odmienić w drugą stronę. Z tej strony mogę zrobić co najwyżej flaga jest wodą, co też mi nie urządza. W ostateczności woda jest ścianą, co jest totalnie bez sensu, bo wtedy nie mogę przez nią przejść. Jedyne logiczne rozwiązanie jest takie. Robimy sink is water, tak żebym mógł dalej przez nią przechodzić. I muszę przesunąć coś na drugą stronę, tak żeby to mi pozwoliło przesunąć cały ten ciąg, żeby flaga została zwycięstwem. Jeśli zrobię water is sink, ok, jestem w stanie zniszczyć sobie jeden klocek, tak żeby zrobić tu przejście. Tylko problem jest taki, że dalej zostają mi trzy klocki, a ja potrzebuję klocków cztery. Cztery klocki, żeby móc przepchnąć flaga, żeby flaga była zwycięstwem. I to jest największy problem, kurczę blade. Ale tak to jest całkiem fajne odkrycie, powiem wam szczerze, po dłuższej <laughs> chwili. Bo mogę teraz ustawić sobie trochę więcej. Ho. Ho, ho, ho. Brakuje mi jednego elementu. Nie wiem jakiego. <laughs> O, czekajcie, coś mam. Coś mam. Dalej mam tylko trzy rzeczy, ale mogę wydostać stąd zębatkę na tą stronę. Zrobić tak, żeby zębatką zniszczyć czaszkę. Mam, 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 mam. Czekajcie. Dobra, cog is sink. I co ja chcę teraz zniszczyć? Którą czaszkę? Tą czaszkę. Flaga is win! Jest! Uuu!
<laughs> dwadzieścia pięć minut. Tak, tyle zajął ten etap. Słuchajcie, w ten oto sposób udało się zakończyć etapy z wyspy. I otworzyło mi się przejście do ruin świątyni lub Forest of Fall, czyli deszczowego lasu albo jesiennego lasu. Ja wejdę sobie do świątyni, słuchajcie, i zobaczmy delikatność, fragility, fragility, coś takiego. Co my mamy? Ściana to stop, baba to ty. Baba jest słaba. <laughs> Słaba baba? <laughs> Ale co to znaczy, że baba jest słaba? Dobra, skull is defeat. Rock is push. Czy rock pozwoli mi zniszczyć czaszkę? Nie. Tego nie mogę zrobić. Ale mogę spróbować zrobić is weak. Co znaczy is weak? Tego nie mogę zrozumieć. Nie mogę przesunąć więcej niż kilka klocków? Mogę. Czy nie mogę? Mogę przesunąć nawet trzy. To wszystko działa normalnie. To jest dla mnie totalnie niezrozumiałe. No dobra. Zróbmy tak. W dół i w dół. Spoko. Tylko że ja potrzebuję zrobić tak, żebym był skałą teraz. Albo coś. Huh. Okej. Żywopłot mnie psuje? Tego się nie spodziewałem kompletnie. Ej, ściana też mnie psuje. A, rozumiem. Słuchajcie, czaszka musi być weak. Wtedy jeśli wejdzie cokolwiek w czaszkę, powinno ją zniszczyć. Tak mi się wydaje. Zgadza się. Dobra. Rock is push. I to jest problem. Hmm. Mogę stąd spróbować wydostać is weak ewentualnie i wtedy jeśli ja wejdę w... Wejdę w, sobie w skałę, to skała powinna pęknąć również. I to chyba jedyne rozwiązanie tego. I powiem szczerze, słuchajcie, w porównaniu z poprzednim etapem, który zajął mi tyle czasu. A, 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 tak być nie może. Musi być inaczej. Musi być tak. Rock is weak. Okej. I mogłem teraz zniszczyć sobie w ten sposób. Super! Słuchajcie, to jest bardzo fajna sprawa, to is weak. To znaczy, że jeśli to popchnę na ścianę lub zrobię cokolwiek z tym, to wtedy to się zaczyna psuć. Zobaczmy etap, etap kolejny. Widzenie tunelowe. Dobra. Ściana to stop. Woda mnie topi. Flaga to zwycięstwo. Skałę mogę przepchnąć. Baba ma skałę i się rusza? Co to znaczy, że ma skałę i się rusza? I czemu keke to ja? A! O nie! I skała wypada w momencie, kiedy... Co? X D! Okej. Okay. Uh, co? <laughs> Czaicie, co się w ogóle dzieje? Ja nie mogę, dobra. Czekajcie. Jeszcze raz, na spokojnie. Potrzebuję trzy elementy, które mógłbym przepchnąć w stronę wody, żeby zrobić sobie tunel. Baba ma skałę. Więc baba po umarciu będzie miała tą skałę w dobrym miejscu. Baba się porusza również. Czy ja zdążyłbym, zanim baba dotrze do wody, dotrzeć na górę i cokolwiek to zrobić? Nie. Dosłownie jestem o... O! Mogę uratować jednak babę. Wszystko działa. Świetnie. Co jeszcze może mieć skałę?
Skała może mieć skałę? Myślicie, że to możliwe? Czyli czekajcie. Baba has rock i się porusza. Czyli zróbmy tak. I teraz zróbmy tak, żeby skała miała skałę. To znaczy, że jeśli przesunę skałę... <laughs> Czekajcie, jeśli przesunę skałę, to skała wypluje kolejną skałę. <laughs> Czyli będę miał... Mam nieskończoność skał. Uwaga. Zgadza się. I tyle. Dobra, słuchajcie, naprawdę, powiem wam, zakończenie rozdziału było wpytę trudniejsze niż to, co teraz jest. Prezent dla ciebie. I ostatni etap na dzisiaj. Miłość to ty, czyli serce to ty. Box is push, mogę przepchnąć. Box ma w sobie flagę. Woda jest gorąca. Miłość się topi. Czyli ja nie mogę wejść tu, bo się roztopię. Roztapia. Melt to znaczy roztapiać bardziej. Wiem, że to źle trochę mówię. Okej. Co jeszcze mógłbym zrobić? Skoro miłość się topi, to ja mógłbym się stać skrzynką. Proszę bardzo. Jestem skrzynką. Mogę teraz przejść na drugą stronę. Woda jest gorąca. To mogę sobie usunąć w takim razie. No i miłość się topi też mogę sobie usunąć. Um, skrzynka ma flagę, a musi się roztopić właśnie skrzynka. Weźmy sobie tak. Is melt na tą stronę. Is push potrzebujemy, czyli potrzebujemy dwa is mieć po lewej stronie. I teraz zrobimy tak, żeby skrzynka się i roztapiała, i była przepychalna. I wtedy flaga mi wypadnie z tego. Tak według moich, mojej prostej logiki powinno być. Zobaczmy, czy to w ogóle zadziała. A, czekajcie, muszę za- zabrać na razie stąd box. Dobra, czyli zrobię tak. Ym, dobra, oczywiście, że naokoło, <laughs> ale to jedyna opcja. I teraz mogę przesunąć sobie skrzyneczkę. Świetnie. Przesuwam skrzynkę i flaga to zwycięstwo. Ale woda nie jest gorąca. Zaraz. Woda jest gorąca, jest i flaga i udało się. O kurde, to było też dość namieszane. W każdym razie, dziękuję wam bardzo za oglądanie, słuchajcie. Ruiny świątyni będą w następnym odcinku. Jeśli chcecie zobaczyć, co jeszcze tutaj jest do zaprezentowania, pamiętajcie, żeby stawić swoją flagę pod odcinkiem. Poprzedni odcinek z Baba jest na ekranie końcowym. No i zapraszam również na inne serie na kanale. Trzymajcie się, na razie i cześć.